5 grudnia w naszym programie rozmawialiśmy z panią prezes Zakładu Opieki Długoterminowej Fregata. Wywiad nawiązujący do dramatycznej finansowej sytuacji ośrodka Małgorzata Szewczuk zakończyła apelem do mieszkańców.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy podarować naszym pacjentom nowe kołdry i nowe poduszki. Zbieramy obecnie datki w dowolnej kwocie na ten cel. Jeżeli Państwo zechcielibyście umilić chwilę naszym pacjentom, proszę bardzo o wsparcie naszej akcji Otuleni Dobrocią. Wystarczy wpłacić dowolną kwotę na nasze konto z dopiskiem darowizna Otuleni Dobrocią.
Świąteczny czas to pora, gdy w publicznej przestrzeni pojawiają się tysiące podobnych apeli i nie wszystkie spotykają się z odzewem, na jaki liczą potrzebujący wsparcia. Tym większa jest nasza radość, bo tydzień później przed budynek fregaty zajechał bogaty Mikołaj. Datę swojej wizyty wybrał nieprzypadkowo, bowiem był to dzień świątecznego spotkania kadry i podopiecznych. Zaproszenie przyjęli też przedstawiciele władz miasta, wiceprzewodnicząca Rady Elżbieta Jabłońska i sekretarz miasta Gabriela Flis-Miśkiewicz. Gości, którzy wypełnili do ostatniego miejsca salę świetlicy, powitała gospodyni zakładu.
Cieszę się ogromnie, że nasza rodzina tak bardzo rośnie. Z każdym rokiem jest nas coraz więcej, ale na wdechu zmieścimy się wszyscy. Także przybyło wiele, wiele osób, nasi pacjenci drodzy, nasi zaproszeni goście, rodziny naszych drogich pacjentów.
Trudno by wymieniać wszystkich, którzy przygotowali tę uroczystość.
Dzisiaj spotkaliśmy się i mamy tak pięknie zorganizowaną Wigilię dzięki wielu osobom, które nas wsparły, za co bardzo mocno dziękuję wszystkim rodzinom, firmom i wszystkim organizacjom, które przyczyniły się do tego, a przede wszystkim dziękuję paniom, które fizycznie to wszystko zorganizowały. I zanim zaczniemy nasze spotkanie, chciałabym właśnie poprosić tutaj panie organizatorki, którym się należą wielkie brawa. Nasze wielkie serce fregaty. Zapraszam Alicję i zapraszam Irenkę. Irenka, chodź. Nasza terapia zajęciowa to nie tylko terapia zajęciowa, to terapia zdrowia psychicznego każdego z uczestników, tak? Na terapii dzieją się cuda, które powodują, że osoby, które długo, długo nie uśmiechały się, to się uśmiechają od ucha do ucha. Także dzięki bardzo, dziewczyny. I jedyne, co mogę Wam podarować, to odrobinę luksusu. Macie masaże od naszych fizjoterapeutów.
Dziękujemy bardzo.
I w tym momencie pojawił się on, Mikołaj, wraz z pomocnikami ze świnoujskich rodzinnych ogrodów działkowych.
Mikołaj wprawdzie chodził już 6 grudnia, ale nasi Mikołajkowie, jak tu widzicie Państwo, chodzą cały czas do świąt. Przyszliśmy dzisiaj po pierwsze właśnie, żeby życzyć Wam tych spokojnych i ciepłych świąt, a po drugie, żeby wręczyć Państwu taki prezent, którym chcieliśmy, żeby Was otulił takim świątecznym ciepłem na te święta. Są to po prostu zwykłe kołderki ciepłe nowe i poduszeczki. Bardzo chcemy, żebyście byli Państwo radośni i szczęśliwi. Otulamy Was ciepłem naszych serc. Są to dary po prostu naszych serc, naszych małych Mikołajków, które znalazły się w świnoujskich ogrodach działkowych.
Na zakup tego daru złożyli się działkowcy z całego miasta. Z daru najbardziej ucieszyli się oczywiście podopieczni zakładu z ulicy Bydgoskiej, ale inicjatywę z uznaniem odnotowały także okręgowe i ogólnopolskie władze Polskiego Związku Działkowców.
Wszystkim ludziom tę nowinę cudną ogłaszają. Wszystkim ludziom tę nowinę cudną ogłaszają. I my też śpiewajmy, Zbawcę wysławiajmy, w prostym żłobie zrodzonemu chwałę, cześć oddajmy. W prostym żłobie zrodzonemu chwałę, cześć oddajmy.